Luther King Drive, standing tall, looking down. Boy snitching all day, I look around.
Elo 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 dla tych, co oglądają. Ten film jest o piosence Ferdka Kiepskiego, z filmu Świat według Kiepskich, Siekiera. Motyka. Baba goła Marian Paździoch to pierdoła. Siekiera. Motyka. Smętna bajka o Mariana Miętka fajka. Siekiera, motyka. Małpi, woj Marian Paździoch to jest, na końcu chyba wiecie, co jest. Dzięki za oglądanie. Jak ci się podobało, daj suba i ocenę. PS, zapomniałem, cbak owczakowe party.